Czerwony kapturek, czyli bojka o dziołszce w czerwonej copeczce. W jednej wsi mieszkała se z rodziną mało dziołszka, której mama osztrykowała fajno czerwono copeczka. A było to dawno, kiedy takie staromodne copeczki nazywali kapturkami. Dziołszka dycki chodziła w tym kapturku i beztōż ludzie zaczęli godać na nia czerwony kapturek. Kiedyś mama zawołała czerwonego kapturka i tak mu godo.
Czerwony kapturku, czerwony kapturku! Pójdziesz dzisiaj odwiedzić babcia i zaniesiesz jej coś do pomaszkacenia. Masz tukej koszyk z kąskiem kołocza. Idź iść, ale dej se pozór, jak pójdziesz bez las, bo wiesz, że hacharu dzisiaj nie brakuje.
Dziołszka drapko oblykła swoją czerwoną copeczka, wzięła koszyk i poszła. Na drodze w lesie trafiła jednak na wilka, który padał.
Kaj tak drobko lecisz, ciążko?
Ida tam za las, do babcie.
Nie godej, do babci idziesz, ale kwiatków nie masz.
Dziołszka stanęła na chwilę i napoczyna srywanie leśnych kwiatków. Ale szprytny wilk wiedział, co robi. Drapko podleciał pod babcina chałupa, zaklupał i czeko.
Kto tam?
Zawołała babcia.
To ja, czerwony kapturek.
Łocyganiał szpetny wilk.
Nie mam siły stanąć z łóżka. Klucz leży pod wycieraczką. Otwórz se sama, kapturku, i wlazuj.
Zawołała babcia. Na to wilk ino czekał. Wskoczył do chałupy, rozmlasnął i boroczka babcia zeżar na poczekaniu. Potem wilk przyblyk się za babcia, legnął do łóżka i czekał na kapturka.
Szczęść Boże, jak się macie, babciu?
Pozdrowił kapturek na progu.
Ale babciu, czemu wy macie dzisiaj takie wielkie oczy?
Co bych cię poradziła lepiej widzieć?
A czemu macie takie wielkie uszy?
Co bych cię poradziła lepiej słyszeć?
Na co wam, babciu, takie wielkie zębiska?
Żeby cię lepiej zjeść!
Pedział wilk i zażarł kapturka na drugie danie. Na szczęście przełaził kolej tej chałupy myśliwiec i usłyszał głośne wilkowe chrapanie. Wejrzał bez okno i ryknął.
Mom cię, ty pieronie!
Wziął flinta i dziada pierońskiego uszczelał. Potem przeciął mu bas, z którego wyskoczyła uratowana babcia i czerwony kapturek. Potem wszyscy żyli długo i szczęśliwie.